Witam Was serdecznie, Max Payne kropka P L przedstawia Spec Ops The Line. Także to myślę, że to już będzie ostatnia właśnie misja związana właśnie z fabułą, z naszym komandosem z Delty, kapitanem Walkerem. No, Adamsa już żeśmy stracili, Lugo tak samo, jak widziałem, miał jakieś przebłyski, że ich widział, później ich nie widział. Coś mi się wydaje, że to już wszystko się tutaj e, rozwiąże, ta cała właśnie historia. Szwadron baczność, ale naprawdę ładnie to wszystko tutaj wygląda. Takie oceanarium, że tak powiem. Tutaj mamy taką rybę, rekina. Ładnie to wygląda.
Captain Walker, we're all that's left of the damn thirty-third.
To co?
We surrender, sir.
Tylko zost-
Dubai is yours.
Where is Konrad?
Where he's always been. Upstairs, waiting for you.
Konrad czeka na mnie? Wszyscy mu salutują. Ale Adams pewnie zginął. Wszystkiego się chyba dowiem, jak wejdę do tej windy. Wszystkie sprawy będą chyba wyjaśnione. Trzeba będzie porozmawiać z tym właśnie.
Well done, Walker. You've done what the storm could not.
O właśnie.
Destroyed the damn thirty-third. Do you feel like a hero yet? Please, come in.
Na pewno wejdę. Nieźle, żeś się kurwa urządził, Konrad.
Now that you're here, I want to ask you a question. What did you think when you arrived in Dubai? When you'd seen what I had done? Did you think it the work of a madman?
Yeah. I thought you'd lost your goddamn mind. Or I hope that's what happened.
Oh yes, that would have made things easier. But I wasn't that lucky.
You sure about that?
I assure you, I'm as sane as you are, Captain.
Tam coś się podświetla.
I'm upstairs, Walker.
No i chuj, że jesteś na górze. Ja muszę to kurwa zobaczyć, co to jest.
Jeremy, someday people will tell you about your father. For that, I'm sorry. I love you.
Co napis...
When you're done rifling through my things, please join me.
Na pewno dołączę, ale widzę, że kurwa napisałeś list pożegnalny do własnego syna Jeremiego.
Let's not prolong this any more than we have to. When you're ready, there's something up here I'd like to show you.
Jeszcze sobie pooglądam twoją kurwa łazienkę, zanim pójdę do góry. I spojrzę prosto kurwa w lustro. Dobra, nie ma co kurwa. Idę do góry. Spotkać się z tym kurwa Konradem. Bo tak kurwa namieszał. I agenci C I A i kurwa wszyscy tutaj i ten cały kurwa Dywizjon trzydzieści trzy jest tego w chuj. Jesteś kurwa. Co on maluje?
No matter how hard I tried, I never could escape the reality of what happened here. That was my downfall.
To są ci ludzie, którzy zostali właśnie
There, finished. I hope you like it.
tym białym fosforem załatwieni z tego moździerza.
What the hell is going on?
Your eyes are opening for the first time.
A to jest kurwa Konrad.
It hurts, doesn't it? Go on. What do you think?
You did this.
No, you did. Your orders killed forty-seven innocent people. Someone has to pay for your crimes, Walker. Who's it going to be?
John? Is that you?
You tell me.
I'm done playing games, John.
I assure you, this is no game.
Kurwa, gdzie jesteś? Tam siedzi? Konrad? O kurwa, on już nie żył. Ja pierdolę. Był jego twór wyobraźni, kurwa.
Na to wygląda, że on się zabił.
It seems that reports of my survival have been greatly exaggerated.
This is impossible.
Oh, I assure you, it is.
How?
Not how. Why? You were never meant to come here.
We have our orders. Leave the city, radio command from outside the storm wall. They send in the cavalry, we go home. What happened here was out of my control.
Was it? None of this would have happened if you'd just stopped. But on you marched. And for what?
We tried to save you.
You're no savior. Your talents lie elsewhere.
This is your fault, goddammit!
Stop right there, Lugo.
He wouldn't listen!
We didn't have a choice!
He turned us into fucking killers!
This isn't my fault.
It takes a strong man to deny what's right in front of him. And if the truth is undeniable, you create your own.
What the hell happened?
I don't know, he just stopped moving.
Walker, snap out of it!
I get it. We have to choose.
The truth, Walker, is that you're here because you wanted to feel like something you're not. A hero.
Lugo!
You left me to die!
I'm here because you can't accept what you've done. It broke you.
Colonel? Colonel, please.
What's going on, Walker?
It's Conrad. He did it. All of it.
You needed someone to blame, so you cast it on me. A dead man. I know the truth is hard to hear, Walker, but it's time. You're all that's left, and we can't live this lie forever. I'm going to count to five, then I'm pulling the trigger.
You're not real. This is all in my head.
Are you sure? Maybe it's in mine. One.
No. Everything. All this. It was your fault.
If that's what you believe, then shoot me. Two.
I... I didn't mean to hurt anybody.
No one ever does, Walker. Three. Four.
Kurwa. Strzeliłem.
It takes a strong man to deny what's in front of him.
Kurwa, ten Walker ma jakąś schizofrenię. Widzi normalnie ludzi, których nie ma.
Stronger than you were.
On już zwariował.
Whatever you say, Walker. No matter what happens next, don't be too hard on yourself. Even now, for all you've done, you can still go home. Lucky you.
On ma schizofrenię, kurwa, ten żołnierz. Po takich wydarzeniach
What now, sir?
Huh?
The men are asking.
on widzi chyba osoby, których już nie ma.
What do we do now?
We complete our mission.
And what mission would that be, sir?
Just get me a goddamn radio.
Tak właśnie myślałem, kurwa. W ogóle nawet tego gościa nie było.
This is Captain Martin Walker, requesting immediate evacuation of Dubai. Survivors. One too many.
A jednak jest jakieś zakończenie epilogu. Na to wygląda, że Konrada w ogóle nie było. On sam do siebie gadał. Tak jak mówię, jakąś miał schizofrenię, coś miał z łbem nie tak. Ci żołnierze zaczęli się kłócić, bo zauważali u niego właśnie te symptomy właśnie otępienia już całkowitego, że się już nie nadaje do niczego, ale nie podważali po prostu słów dowódcy, dlatego zesłał ich na pewną śmierć.
Commander, this is Falcon one.
Tak jak te dwa wisielce, one już nie żyły, a on widział ich, jakby one żyły.
I think we found him. Captain Walker.
I tak samo jak popełnił ten błąd, że spuścił na tych ludzi właśnie
He's armed!
It's okay.
ten biały fosfor
Hold your fire.
I don't understand. What's he doing?
i wiele innych spraw związanych na przykład z wodą.
Look at his eyes. Something's not right.
Captain Walker, we are here to help.
Po czymś takim to powinien się poddać i pójść po prostu pod sąd
But first, I need you to lay down your weapon.
He's not complying.
jakiś polowy
He's shell-shocked. Give him a second.
lub zostać terrorystą i ich wszystkich tu rozpierdolić.
Just hand me your weapon, Captain. We're here to take you home.
Także
Can he even hear you?
nie pozostało mi nic innego, jak was rozpierdolę.
Quiet! Captain? Verify.
Wypierdalać. Kurwy jebane.
Damn it! Return fire!
O ty kurwa. Granat, granat, kurwa! Kurwa. Jak zauważyłem, nawet ubrał tą kamizelkę od tego Konrada. Także tak jak mówię, wolałem sobie przewinąć. Masz ty chuju. Wypierdalać, kurwa. Tylko kapitan Walker już został terrorystą. Kurwa, lecimy. Osłona. Kurwa.
O, ale dostałeś kurwa w pizdę.
It's all you!
Macie kurwa. Masz kurwa.
Falcon one, this is Command. Do you copy? We heard shots. Is everything okay? Sergeant Roberts, what is going on?
Gentlemen, welcome to Dubai.
Kapitan Walker stał się terrorystą. Myślę, że są inne też zakończenia alternatywne, także wam wszystko też pokażę odnośnie właśnie tej całej fabuły. Była ona bardzo taka niejasna na początku. Musieliśmy sami po prostu jakoś rozwikłać to, czy robimy dobre rzeczy, czy robimy złe rzeczy. Także jeszcze wam właśnie pokażę ten alternatywne zakończenie odnośnie właśnie tego, że ja strzeliłem w swoje lustro. A ciekawi mnie, jakbym zrobił, jakbym sam się postrzelił. Także za chwilę to zobaczycie też. No i zobaczymy ten epilog. Jeszcze raz sobie tutaj wejdziemy. Ten cały epilog, kompania. E, raczej nie będziemy wznawiać, tylko sobie normalnie dajemy na ten wybierz rozdział. No i fajnie nam się tutaj właśnie pokazała ta cała mapa związana z naszymi misjami, czyli tutaj był pierwsza ewakuacja, drugi były wydma, trzecia pod spodem, czwarta uchodźcy, piąta krawędź, szósta jama, siedem bitwa, później była brama, droga, Riggs, później był kradzież wody, samotnie, później były dachy, Adams, most, no i powitanie, no i ostatni jest ten epilog. Także wybierzemy ten epilog, wybieramy, tak jest. A niech będzie nawet takie, już nie będzie ważne, jaki tam poziom sobie tutaj trudności wybiorę, tylko po prostu, żeby wam pokazać ten alternatywne właśnie zakończenie odnośnie tej gry. Ja oczywiście wybrałem takiego, takie zakończenie, że już po takich wydarzeniach to już lepiej, żeby on był terrorystą, niż by miał się na przykład poddać, ale sami zobaczycie.
No i drugie zakończenie zrobimy takie, że wolimy, żeby nas zabili.
Commander, this is Falcon one. I think we found him. Captain Walker.
He's armed!
It's okay. Hold your fire.
I don't understand.
Ubrał właśnie tą specjalną marynarkę Konrada, żeby go nie zabili.
What's he doing? Look at his eyes.
Bo na marynarce Konrada są właśnie te na,
Something's not right.
Captain Walker, we are here to help.
naszywki, te odznaczenia.
But first, I need you to lay down your weapon.
Jak widzicie, są te odznaczenia na marynarce.
He's not complying.
Nie będę kurwa oddawał,
Careful. Just stay ready.
tylko sobie strzelę w...
We're under fire. Take cover!
Rozwalcie mnie. Wolałem w powietrze strzelić. Jeszcze mi granata rzucili, nie wiem po co.
Remember back in Kabul, John? Before things got bad? We were talking. About nothing, really. I said something about going home, and you... You said...
Home? <laughs> We can't go home. There is a line men like us have to cross. If we're lucky, we do what's necessary and then we die. No. No, all I really want, Captain, is peace.
Lubię taką muzykę, taką, że tak powiem, taką gitarową. No i zostało ostatnie zakończenie, żeby zobaczyć ten epilog związany właśnie z tym, jak się poddajemy. Także tutaj wznawiamy grę, nie wybierz rozdział i tak samo tutaj sobie przejdziemy już do tego końca związanego właśnie z naszymi... O, tutaj ten epilog. Jeszcze raz sobie tutaj poczytamy. To jest obojętnie, nawet byśmy mogli tutaj sobie wziąć albo tutaj misja samobójcza, to tam nie będzie nasz robiło w ogóle różnicy. Teraz będzie kwestia właśnie poddania się. Bo tak jak mówię, jeżeli on by się poddał, to na pewno by pojechał do tych Ameryki. Ale by cierpiał cały czas z powodu winy, które tutaj zrobił w tym Dubaju. Tak jak mówię, on tutaj już miał nieźle pod palmą najebane.
Ten cały właśnie nasz bohater, kapitan Walker, i raczej w normalnym społeczeństwie już bym nie mógł normalnie funkcjonować.
Commander, this is Falcon one. I think we found him. Captain Walker.
Więc
He's armed!
It's okay. Hold your fire.
I don't understand. What's he doing? Look at his eyes. Something's not right.
Captain Walker, we are here to help. But first, I need you to lay down your weapon.
He's not complying.
no i teraz sobie opuścimy broń.
He's shell-shocked. Give him a second.
Opuszczamy broń.
It's over. Time to go home.
Tak, do, do domu. Jakby mu postawili zarzuty to, co on zrobił, to raczej by na wolność do domu nie wrócił, tylko by siedział we więzieniu.
You know, Captain, we drove through this whole city to find you. We saw things. You don't mind me asking, what was it like? How'd you survive all this?
Who said I did?
No i to było właśnie te trzecie, jeżeli chodzi o zakończenie tego epilogu, ale jeszcze zostało właśnie możliwość zagrania. Wznowimy grę, albo jeszcze zobaczymy właśnie ten rozdział. Nie tak, wznowimy właśnie grę. Odnośnie chyba tego ostatniego. Nie, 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 to jest akurat błąd mój. Był akurat mój błąd. Ja muszę zobaczyć właśnie, yy, wczytaj punkt kontrolny. O tak właśnie zrobimy. Bo już te trzy zakończenia zostały wykonane, także ja tutaj zrobię wyjście, tak. I ten ostatnie, że tak powiem, nie zawartość, tylko kampania. I wybierzemy ten rozdział. Teraz zobaczymy, jak to będzie właśnie z tym ostatnim, jak on sobie strzela. Tak, ten powitanie weźmiemy sobie. To już nie będzie ważne, na jakim tam poziomie. O, dokładnie, to jest ten moment, kiedy to jest ostatnia misja, kiedy ma już się spotkać właśnie z tym Konradem. Także też mnie tutaj będzie ciekawić te ostatnie właśnie zakończenie związane właśnie z tą misją, z tym powitaniem, bo są dwa zakończenia z powitaniem, właśnie tak jak on sobie tam strzela.
w głowę lub strzela w ogóle w tę mistyfikację przez siebie stworzoną. Bo on widzi tego Konrada, a naprawdę go nie ma.
Captain Walker, we're all that's left of the damn thirty-third. We surrender, sir. Dubai is yours.
Where is Conrad?
Where he's always been. Upstairs, waiting for you.
Dziwne, że oni gadali, że Konrad jest u góry, ale nikt nie raczył po prostu pojechać do góry i zobaczyć w ogóle tego Konrada, bo to tak wygląda, jakby on od dwóch tygodni w ogóle nie żył.
Well done, Walker. You've done what the storm could not. Destroyed the damn thirty-third. Do you feel like a hero yet? Please, come in.
Tak, wejdziemy sobie do góry, jeszcze sobie, oczywiście ja sobie już to mm, przewinę.
Now that you're here, I want to ask you a question. What did you think when you arrived in Dubai? When you'd seen what I had done? Did you think it the work of a madman? Yeah. I thought you'd lost your goddamn mind. Or I hope that's what happened. Oh yes. That would have made things easier. But I wasn't that lucky. You sure about that? I assure you, I'm as sane as you are, Captain.
No już dochodzimy do tego samego obrazu.
No matter how hard I tried.
Sobie to właśnie będę chciał przewinąć.
John?
O właśnie, przewinąłem sobie to.
Is that you? You tell me. I'm done playing games, John.
I do tego momentu, kiedy on strzela, właśnie to sobie przewiniemy i zobaczymy to drugie zakończenie.
I assure you, this is no game.
Także też to sobie tutaj przewiniemy. O.
I'm going to count to five, then I'm pulling the trigger.
O i właśnie teraz.
You're not real.
Policzę do pięciu. Tym razem
This is all in my head. Are you sure?
to on sobie strzeli w głowę.
Maybe it's in mine.
Bo tak jak mówię,
One. No.
on już miał tak najebane w deklu, że on widział Konrada, naprawdę on w ogóle nie istnieje.
Everything. All this. It was your fault. If that's what you believe, then shoot me.
To jest schizofrenia paranoidalna.
Two. I didn't mean to hurt anybody. No one ever does, Walker.
Żeby widzieć osobę, której w ogóle nie ma.
Three.
O, właśnie to.
Four.
Cztery.
Is this really what you want, Walker? So be it. Five!
No i sobie strzeliłem. I to jest właśnie to zakończenie drugie.
This is Colonel John Conrad, United States Army. Evacuation of Dubai ended in complete failure. Death toll, too many.
No i koniec. Ja sobie już to troszkę przesunę, żeby już nie, nie, tych liter nie czytać. No i takie moje podsumowanie, mogę powiedzieć, że e, fajna gra, fajnie mi się grało, dobrze zrobiona, ładnie graficznie, jeżeli chodzi. Fabułę miało taką niejasną, później zacząłem dopiero dochodzić do tych wszystkich momentów i tak jak mówię, po prostu na poli, polu walki, jak już te wszystkie miał przed sobą obrazy, no zaczął jednym słowem wariować nasz główny bohater, a później, że tak powiem, tracił swoich ludzi i Adamsa, i Lugo przecież stracił. Oczywiście to już był mój ostatni odcinek, jeżeli chodzi o tą serię. Także jeżeli Wam się podobała ta seria, możecie zasubskrybować, dać łapkę w górę. Także do zobaczenia do następnego odcinka, ale już w następnym odcinku już będę się zupełnie czym innym zajmował. Do zobaczenia.